Profesor Danuta Hübner była szefowa Komitetu Integracji Europejskiej, zastępca sekretarza generalnego ONZ i pierwszy polski komisarz w Unii Europejskiej. Przez wielu nazywana Pani Europa. Niechętnie otwiera się przed mediami. Z nami spotkała się na siłowni.
Pani profesor, czy to prawda, że żyje pani w takim tempie, że nie ma pani czasu nawet na jedzenie?
Znaczy zdarzały mi się takie sytuacje, że przypominano mi i wtedy mówiłam, jak to przecież wczoraj jadłam kolację, ale trochę przesady w tych opowieściach o moim niejedzeniu jest, bo przecież muszę mieć trochę siły.
A ilu asystentów o panią dba?
O jedzenie czy w ogóle o...
W ogóle, ile osób z panią pracuje?
Bo o jedzenie dba wyłącznie Małgosia, która sobie przypomina od czasu do czasu, że pani profesor może jakąś kanapkę jednak przyniosę. Natomiast asystentów w Brukseli mam czwórkę, dwie dziewczyny i dwóch chłopaków. I w Warszawie jest dużo ludzi, którzy chcą pracować, więc właśnie dzisiaj też cztery osoby ze mną współpracują.
Pani profesor, gdzie jest pani dom? W Warszawie czy w Brukseli?
To znaczy dom pewnie gdzieś taki abstrakcyjny, taki, który bym nazwała domem, to w Warszawie. Natomiast ten dom praktyczny, w którym żyję, w którym moje życie dzisiejsze się toczy, to jest jednak ten dom brukselski, chociaż w Warszawie dosyć często jestem.
Ustaliłyśmy, że jest pani bardzo zapracowana, ale ja słyszałam, że jeszcze jako zastępca sekretarza generalnego ONZ potrafiła pani rzucić wszystko i przyjechać do Warszawy tylko po to, żeby pomóc w zbiorze śliwek.
<laughs> Moja ciotka właściwie, stryj bardziej, mieli wtedy działkę na Czerniakowskiej, bo już nie ma ani ciotki, ani wuja. I tam była taka Węgierka, śliwka, która była bardzo chybotliwa i drabina była jeszcze bardziej chybotliwa. I ponieważ ja byłam dość lekka prawdopodobnie, nie wiem, że stryj Marian nie wyobrażał sobie nikogo innego na tej drabinie, na tej śliwce i musiałam ręcznie każdą śliwkę zerwać. Na tym polega życie między innymi, że jesteśmy gdzieś tam dla rodziców, dziećmi do końca, a jednocześnie pracujemy dla świata, dla ludzi. A to ma swój urok pewnie też i to też nam pozwala taką równowagę wewnętrzną zachować.
Jak wyglądają na przykład pani kontakty z córkami?
To już jest zupełnie co innego, bo one są dorosłe, są zresztą obie bardzo daleko. Ja byłam zresztą jedną z pierwszych prawdopodobnie użytkowniczek i poczty elektronicznej w ogóle w Polsce bardzo wcześnie, jeszcze w latach pewnie 80.
Pani w Brukseli, one w Stanach.
Ten czas leci. Tak, a teraz w związku z tym miałam nawyk używania różnych rzeczy i też Skype'a zaczęłam bardzo wcześnie używać, ponieważ one także i różne możliwości takie, że można rozmawiać i to nie jest takie drogie, ale jesteśmy właściwie w kontaktach stałych.
A z jakimi problemami dzwonią najczęściej? O czym rozmawiacie?
Bardzo różnymi, znaczy od tego, jak zrobić, nie wiem, jakąś dobrą jajecznicę czy zupę, której nigdy nie robiły, bo to są bardzo, bardzo często.
Zna się pani na gotowaniu?
Ja to mało kto w to wierzy, ale ja kiedyś byłam kucharką, rzeczywiście robiłam, kiedy dziewczyny były małe i oczywiście mamy, babcie pomagały, ale bo też pracowałam cały czas, ale jednak ja bardzo dużo gotowałam.
Co jest pani specjalnością w kuchni?
To znaczy ja wtedy, kiedy się kupowało na przykład pizzę tylko w sklepach, znaczy się w pizzeriach, to ja w domu robiłam bardzo dobrą, najlepszą chyba w ogóle pizzę wtedy w Warszawie i Sałaty. Jestem bardzo dobra w sałatach, różnego typu w sałatkach i w sałatach.
A jaki ma Pani sposób na spalenie tej pizzy? W Brukseli jeździ Pani samochodem czy raczej rowerem?
Mówi Pani o tym paleniu? No to właśnie chodzę do różnych klubów. Tak? Znaczy nie do różnych, jednego mam jeden stały.
Na co dzień, jak ma Pani do wyboru rower czy samochód, to co Pani wybiera?
Zdecydowanie rower, kiedy odpoczywam. Natomiast do pracy jednak daje się wozić samochodem.